Razem z Sylwią byliśmy ostatnio w Berlinie na premierze filmu Dungeons and Dragons. Spotkaliśmy smoka, paparazzi cyknęło nam fotki, wypiłem smoczego drinka i spotkałem m.in. Hugh Granta i Chrisa Pine'a. Mam nawet ukulele z podpisami kilku aktorów. Film oglądaliśmy w takiej małej, kameralnej sali kinowej. Film jest świetny. Zresztą recenzję zobaczycie na moim Instagramie. W Polsce w kinach już 14 kwietnia. Film był tak epicki, że stwierdziłem, że muszę sprawdzić się, jak wielkim wojownikiem jestem ja sam. Zaprosiłem do Warszawy mojego przyjaciela Rafała i zmierzę się z nim w kilku konkurencjach. Sprawdzimy moją siłę, wytrzymałość, kondycję, zręczność, inteligencję i celność. Żeby mieć dodatkową motywację, jeśli przegram, będę musiał dać Rafałowi 600 zł. Jeśli wygram, Rafał będzie musiał przebrać się za rycerza i zagrać na dworcu w Warszawie balladę rycerską.
Stawka jest wielka. Nie dam się jakiemuś kasztanowi.
No to lecimy. Konkurencja pierwsza. Siła. Siłę zmierzymy walcząc ze smokiem, bokserem. Ten, kto wykręci w dwóch uderzeniach najlepszy wynik, wygrywa konkurencję. Zaczęliśmy od rozgrzewki, by się nie połamać. Patrzę na Kiśla, a on... To jest bokser, nie taekwondo.
Dobra, ale żeby wiesz, biodra walisz, nie?
Się rozciągnąć wszystkie wieście. No.
No. To jest śmierć na miejscu, a to jest ciężkie kalectwo. Ra!
Pierwsze uderzenie. Rafał. O kurde, widać, że on trenował sztuki walki. O ja, <laughs> nic się nie stało?
Nie,
532.
nie chcę, żebyś się zniechęcił. Tutaj był chyba atrybut siły, co?
849.
Nie! Zabiłem o 10! <laughs> Jaki fart w ogóle!
Teraz się Rafał go pokona.
<laughs>
Konkurencję pierwszą wygrywa Kiślu. Konkurencja druga. Celność. Celność sprawdzimy przy pomocy strzelania z łuku. Do strącenia jest 7 czerwonych kubeczków. Każdy z nas ma 6 prób. Ten, kto w ciągu 6 prób zestrzeli najwięcej kubeczków, wygrywa.
A. Każdy średniowieczny rycerz miał pseudonim. Tak jak był na przykład Krzywousty, bo miał krzywe usta. Ty masz dziś fryzurę jak kasztan, to będziesz kasztan. Jan Kasztan.
Ja myślałem właśnie, jak mówiłeś o tych ksełach, żebym był piękny. Kurde, widziałeś?
No blisko.
Jak przeleciała obok?
Śmignęła między kubkami.
Śmignęła obok. Trzy! Trzy naraz.
No.
Mam już pewne 3 punkty, więc już się nawet nie muszę starać, już nawet mogę tak o, na ślepaka strzelać, bo wiem, że...
A daj, strzelę raz na ślepo, daj. What? Przepraszam, wydarłem mordę na cały park. Jakim cudem?
No co?
Aha, wszystkie kubki. 7 punktów. 7 punktów, brawo Januszku. Poklaskałbym ci, ale...
Dziękuję. 6 strzałów, 7 punktów. Cóż mogę dodać? Jak chcesz, możesz poddać się.
Wow. Nie. Teraz cię zaszokuję. Kurde.
No.
No, milimetry. No pierwszy rozgrzewkowy to wiesz.
Totalnie jestem zszokowany.
No Pieronie, siarczysty.
O.
No widzieli państwo, co tu się stało? No i...
O!
Psia krew mać, no psia krew mać. Już idę po strzały, nie?
Przykleiłem chyba glue.
No ale jakim cudem?
Tak, mogę ci pomóc, jak chcesz, podtrzymać tego. Wow!
<laughs> Mamy to!
Jeden! Dobra, jest jeden punkt. O! O! <laughs>
Jezu.
Czekaj, czy ty trafiłeś przed chwilą w kubek, czy nie? Bo...
Tak, strzeliłem w kubek i się jakoś dziwnie odbiło od skrzynki i nic się nie stało.
O!
2, 3 punkty.
3 punkty. Ale to był szósty strzał, tak?
Tak. Brawo. Brawo, Rafał, dobrze ci poszło.
Konkurencję drugą wygrywa Kasztan.
Taking on the greatest evil will take strength, magic, and what is that again? Now there. Tylko w kinach.
Konkurencja trzecia. Inteligencja. Inteligencję sprawdziliśmy przy pomocy gry logicznej. Nagranie nam się trochę popsuło, więc nie obejrzycie, jak przebiegły gry. Pierwszą wygrałem.
Nie no, muszę ci to oddać, no.
No, o, 1-0, 1-0.
Czuję się. <laughs> Nie no, wygrałeś, no. Nie wiem, o co tu chodzi, stary.
Dziękuję, dziękuję. Konkurencję trzecią wygrywa Kasztan.
No dobra, mamy niby 2-1, więc ja jeszcze mam prawo się odkuć i mam nadzieję, że się odkuję, ponieważ zostało jeszcze parę konkurencji, a Jasiu nie musi być we wszystkim dobry.
Konkurencja czwarta. Zręczność. Zręczność sprawdziliśmy na maszynie. O co w niej chodzi?
Nie wiem, będę nawalał wszystko, co się świeci i może wygram.
I tak też robiliśmy. Nawalaliśmy i szło nam całkiem dobrze. Nie poddawaliśmy się, wytrwale nawalaliśmy. I niestety.
Los chce ze mną grać w pokera. <laughs> Nie wierzę w to. <laughs> Przypadek, losowość, nie wiem, ale udało się, więc bardzo się cieszę. 2-2, wracamy do gry.
Konkurencję czwartą wygrywa Kiślu. Konkurencja piąta. Kondycja. Kto pierwszy przebiegnie 3 km wygrywa. Rozmieściliśmy 2 punkty w odległości 15 metrów. Czekało nas 200 okrążeń.
Może nie wyglądam, ale kondycyjnie nie jest najgorzej. Z tym, że mam buty chyba takie trochę nie takie do biegania, tak mi się wydaje.
Więc je zdjął i biegł boso.
Ja się czuję, jakbym po gnoju biegał.
Po kilometrze wprowadziliśmy utrudnienie w postaci opaski na oczy na 10 okrążeń. Dobra, jest utrudnienie. Ja coś czuję, że Kiślu trochę oszukuje i pewnie biegnie tak. Kiślu po kolejnym kilometrze zrezygnował.
Na boso było mi zimno w stópki. Musiałem się poddać. W międzyczasie, gdy nasz kasztan, pan kasztan będzie nabijał kilometry, my się przyjdziemy wyszorować stópki po tym wyzwaniu.
Kilometr dalej czekało mnie kolejne wyzwanie. 40 skoków przez skakankę. Zostało mi ostatnie 500 metrów. Konkurencję piątą wygrywa kasztan. Konkurencja szósta. Wytrwałość. Wanna pełna zimnej wody i lodu. Ten, kto wytrwa najdłużej, wygrywa konkurencję szóstą. Nawet bym ci oddał ten punkt, żeby tam nie wchodzić. To wygląda tak masakrycznie.
Dobra, próbujemy. Ja będę...
Dobra.
Co wybierasz?
Ja jestem orłem.
To ja będę reszką.
Orzeł.
Jestem reszką, to ty wchodzisz pierwszy.
Chyba powinienem się cały rozebrać, nie?
Tak. <laughs> Znaczy nie, koszulka na pewno.
<laughs> Tak. Jakie
Nie pierdziel.
Jakie to jest złe.
A ty tak od razu wchodzisz bez ten?
Ja pierniczę. A co powinienem zrobić?
Nie no nic, możesz wejść.
A co powinienem zrobić?
No rozgrzać się, tak jakieś te, czy krążenie pobudzić trochę. Jakieś kajacyki. A ty masz dla mnie...
Ja nie wejdę nawet do wanny.
No nie gadaj, musisz.
Nie ma opcji.
Musisz. Pamiętaj, Janku, że im dłużej ty czekasz, to ja mam cieplejszą wodę.
Na YouTubie, jak oglądałem, jak ludzie robią te wyzwania, to zawsze to wyglądało <laughs> inaczej.
Dobra, umocz dupę.
Jak oni to robią?
Wejdź po prostu, to jest ciepłe. Wejdź.
Ja pierdzielę. Już mi się liczy czas? Cały.
Nie, no musisz się zanurzyć.
Dobra, nie, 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 nie.
Nie pierdzielisz. Chodzę, bo tu jest ciepła woda. Ja sobie w niej siadam jak szef. Po prostu to jest spoko jest, nie?
Nie, nie. Nie wierzę.
Tak jak w Bałtyku.
I połóż się, tak.
Tak jak... Nie jest ciepło, <laughs> nie jest zimno. Jest...
Dopiero po 30 sekundach odpaliłem stoper. Kiślu wytrwał ponad 1,5 minuty. Konkurencję szóstą wygrywa Kiślu.
Masa nie tylko wrogiem przyspieszenia, co było widać w poprzedniej konkurencji, ale i przyjacielem zmarzlucha, szanowni państwo, więc to co moje, to moje, ochroniło mnie, pomogło, wytrzymałość jak najbardziej należy do mnie.
Ostateczne rozstrzygnięcie. Szczęście. Pora wybrać najdzielniejszego i najlepszego wojownika spośród mnie i Kiśla.
Także Sylwia, czyń honory. Ja będę tym razem orłem, ty będziesz reszką, ok?
Ja chciałbym być orłem.
Podrzucę.
Mogę ja być orłem?
Zagrajmy w kamień papier, który będzie orłem.
Dobra.
Do jednego.
<laughs> Kamień, papier, nożyce. Ja nie, ja
Jest, jestem orłem!
Dobra, ja już podrzuciłam sobie.
Dobra, Sylwia No.
Ja nie pamiętam, co wy
Dobrze.
A Sylwia tam przełożyła.
wybraliście.
Kiślu jest orłem.
I co znaczy orzeł?
Że wygrałem ja. A jak jest reszka, to wygrał Jan.
Tyrem.
Orzeł!
No tak było, prawda?
Jaki fart! Głupi ma zawsze szczęście.
W ten sposób Kiślu ominął karę i wygrał 600 zł.
Więc bardzo fajnie, bardzo mi się podobają twoje odcinki. Polecam się na przyszłość i dzięki za nagrodę.
We're facing the greatest evil the world has ever known. We're gonna need a team.
Dungeons and Dragons.